O C B. O co biega, nie wiesz? Zajrzyj na w w w kropka bletki kropka com kropka p l. Sprawdź trzydzieści jeden smaków. Szisze. Akcesoria dla koneserów.
Znajdują się również minifiltry David Ross. Są to filtry, które nakładamy na papierosa. Podczas palenia filtrują one dym, przez co papierosy są łagodniejsze i zawierają mniej e, substancji toksycznych. W zestawie znajduje się dziesięć minifiltrów. Jeden minifiltr wystarcza mniej więcej na dziesięć papierosów. E, podczas palenia wskaźnik na w minifiltrze zaczernia się. W momencie jak całkowicie się zaczerni, oznacza to, że należy filtr wymienić. Mniej więcej wychodzi na cztery pięć paczki papierosów taki zestaw minifiltrów. Bardzo przyjemne palenie.